Dzisiaj robimy room tour miejsca, do którego przychodziliśmy codziennie po szkole z moim bestie. Czekajcie. Okej, wchodzimy. Trochę tutaj głośno, bo jest echo. O, tutaj są jakieś podpisy. Tutaj robiliśmy Mam talent i Top Model. Tak to się prezentuje. Ta guma jest, odkąd pamiętam. Tutaj jest druga ściana. I nasz Mam talent. Tak to się prezentuje. A zaraz wam pokażę, jak idę. Dobra, to koniec room touru. Podobnie wyglądał nasz Mam talent. Pa! Do zobaczenia po szkole. Ktoś z mojej klasy, kto to ogląda, niech zadzwoni do mnie i powie, że za chwilę tu przyjdzie. Nara.